Zobacz, co przygotowaliśmy dla dzieci i młodzieży w te wakacje. To już piąta edycja wakacyjnych warsztatów w Alabastro w Katowicach. Tego lata dzieci rozwiną zdolności manualne przy tworzeniu prehistorycznych stworów, będą ćwiczyć precyzję przy konstrukcji makiety rakiety kosmicznej, dadzą ponieść się wyobraźni, tworząc wyspę zaginionych skarbów, wykonają kolorową piniatę i drzewko wraz z jego tajemniczym mieszkańcem. Zapewniamy sześć godzin świetnej zabawy i kreatywnego rozwoju od dziewiątej do piętnastej. Ty decydujesz. Możesz zapisać dziecko na dowolną liczbę warsztatów w dowolnym terminie wraz z opcjonalnym wyżywieniem. Zajęcia prowadzą absolwenci A S P i aktywni twórcy. Sama ukończyłam Akademię Sztuk Pięknych i uwielbiam dzielić się z dziećmi wiedzą i wspierać je w realizacji ich pomysłów. Są jeszcze wolne miejsca i aktywne promocje, więc gorąco zachęcam do zapisu. Zapraszam do kontaktu przez telefon, WhatsApp, Signal, Messenger lub S M S. Na stronie naszej pracowni w w w kropka alabastro kropka art znajdziesz szczegółowy program wraz ze zdjęciami, filmami i opiniami. Do zobaczenia w te wakacje w Alabastro w Katowicach.